Cześć, witaj w kolejnym odcinku Android od podstaw. Dostałem sporo wiadomości na Instagramie na pytań, w odpowiedzi na pytanie, co warto poruszyć w tych filmach. Jedną z najczęściej przewijających się odpowiedzi było ustawienie C I C D, czyli Continuous Integration i Continuous Delivery. To w tym odcinku pokażę, jak zaploadować swój projekt na GitHuba i odpalić proste GitHub Actions, które zbuduje nam apkę na zewnętrznym serwerze, na serwerze GitHuba. Utworzyłem już tutaj prywatny projekt Street Workout Android i zaczynamy konfigurację repo. No to najpierw w Android Studio, tutaj otwieram terminal ten lokalny i robię git init, czyli już jest puste repozytorium Gita utworzone. Teraz coś dodajmy do tego. Dodajmy na przykład git ignore jakiegoś porządnego. Wchodzę sobie na stronkę git ignore kropka i o i tutaj wygeneruję sobie to, co potrzebuję. No to mamy tak, mamy Android, mamy Android Studio, Kotlin, Gradle. Tyle nam powinno wystarczyć. Create, kopiuj wklej. Jakieś git ignore już tutaj jest, tylko katalog build wykluczał. No to wrzucamy sobie całość. OK. Mamy git status. Na początku dodam git ignora. Dodam jeszcze całość, wszystko. I git commit z wiadomością init. Super. Jeszcze muszę ustawić branch main i git push origin main albo master. Aha, jeszcze nie mogę, bo muszę dodać remote'a. No to dodaję tego remote'a, kopiuję stąd. Git push origin main. Zadziałało, zadziałało. Odświeżam tę stronkę i cyk, jest już nasz projekt na GitHubie. Dobrze, to teraz spróbujemy dodać jakiś podstawowy system C I, C D, Continuous Integration, Continuous Delivery. Jest już wbudowany taki system w GitHuba, kryje się to pod zakładką Actions. Actions, czyli wykonanie jakiejś akcji na serwerach GitHubowych. Mogę już tutaj sobie znaleźć jakiś workflow. No to szukam Android, może będzie coś do Androida. Jest już jeden workflow Android C I. O, proszę bardzo, już mi proponuje, żeby zakomitować to wszystko. I co się tutaj dzieje po kolei? No to jest plik konfiguracyjny tego.
Mówi, że nazwa tego workflowu będzie Android C I i kiedy wykonamy pusha do brancha main albo powstanie pull request do brancha main, to wtedy budujemy coś na Ubuntu. Odwołujemy się do innej akcji, ustawiamy Java jedenaście, dajemy chmoda do Gradle wrappera i robimy pełen Gradle build. Zobaczmy jeszcze, jaką tutaj mamy wersję Java. Tak na wszelki wypadek. Java version jeden osiem. Dobra, ale spróbujmy skompilować na jedenastce. Zobaczymy, co się wtedy stanie. Start commit, commit new file. Zakomitowałem to z poziomu GitHuba, także żeby mieć wszystko ładnie w tym repo, to zrobię sobie jeszcze pulla. Git pull origin main. OK. I mam ten workflow, który się nazywa Android Y M L już w repozytorium. No, Android Studio tego YAMLa ładnie podświetla. Dobrze, wykonał się jakiś push, bo skomitowaliśmy ten plik konfiguracyjny i GitHub Actions już zaczął coś robić. Wykonuje tę akcję build. Zasetapował joba, wywołał inną akcję, ustawił Java, dodał permissiony dla Gradle, czyli tego chmoda i teraz trwa build. Czy możemy już tutaj wejść do logów w jakiś sposób? Chyba jeszcze nie, ale to za chwilę możemy to przewinąć. Dobrze, coś tutaj się już zaczęło dziać. Ściągnął sobie Ubuntu, na którym to wszystko chodzi. Jest jakiś image dla tego wszystkiego, GitHub Runner i tak dalej, i tak dalej. I uruchamia akcję w obrębie tego repozytorium. To jest w zakładce Summary. Android Y M L z tego pliku, więc czekamy na build. Jeszcze ciekawa sprawa. Jak używamy GitHub Actions, to będziemy mieli tutaj takie checki też dostępne dla każdego commita. GitHub będzie potrafił to sobie tutaj powiązać, że przy tym commicie ta akcja została wywołana. Zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz. Dodamy status badge. To jest no, <laughs> takie coś, co możemy sobie dodać w Markdownie do naszego README, żeby już po samym wejściu do repo było wiadomo, że coś się stało. Więc stwórzmy sobie README, to kopiuję, Tworzę nowy plik, tym razem z konsoli. Touch readme kropka M D jak markdown i teraz sobie to edytuję. Tego badge'a dam tutaj na samą górę, a tutaj już dam tytuł w markdownie Androidow, Android Street Workout App as seen on YouTube. Na razie tyle nam wystarczy. Później jeszcze dorzucę pewnie jakiś link. Skoro stworzyliśmy to readme, to zrobię git add readme, git commit add readme i git push origin main. Teraz ten status badge powinien być widoczny tutaj w repozytorium. Ok, mamy Android C I no status, bo jeszcze nie został zaraportowany status z tej akcji. O, dobrze, a w międzyczasie ten build tutaj nam przeszedł, czyli wszystko się udało. Aplikacja, którą wypuszowaliśmy, wypuszowaliśmy do GitHuba, buduje się. To by było tyle na dziś. Jeżeli podoba Ci się to, co robię tutaj w sieci, to kliknij łapkę w górę, subskrybuj, dzwoneczek i wszystko, co się da, oraz podziel się tym ze swoimi znajomymi na socialach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.